Dziś rano zaczęliśmy porządki w ogrodzie. Zobacz sama, a ja w tym czasie podzielę się z Tobą poruszającą historią, która spotkała mnie rano. Obudziłam się z poczuciem takiego zwątpienia. Czy naprawdę warto iść dalej z misją, którą dał mi Bóg? Czy warto pomagać kobietom w drodze do niezależności i mówić o zdrowiu? Czułam smutek i rozgoryczenie. Powiedziałam: Boże, proszę, daj mi jakiś znak. I wtedy napisała do mnie dziewczyna, której nie znałam. Spytała, czy może kupić u mnie witaminy dla dzieci, bo słyszała, że działają cuda. Po chwili rozmawiałyśmy już przez telefon. Okazało się, że bardzo dużo nas łączy. Jej ciepły głos przyniósł mi radość i nową motywację. Olu, twoje zamówienie to dla mnie coś więcej niż sprzedaż. Dodałaś mi skrzydeł, więc w prezencie dostajesz ode mnie produkt aloesowy gratis. Dzięki takim osobom jak ty zbliżam się do mojego celu. Jest nim m.in. wyjazd do Paryża na koszt firmy. Pomyślałam, że chętnie rozdam takie prezenty innym kobietom, które chcą zadbać o swoje zdrowie czy też zdrowie swojej rodziny. Do zamówienia dorzucam właśnie produkt zupełnie za darmo. I pomogę Ci dobrać suplementy do ciebie i całej twojej rodziny. Napisz prezent, a wyślę Ci link do sklepu.